Siemaneczko, ludziska, z strony wasz host Max Umie Grać w kolejnym odcinku Deck of the Ashes. Co będziemy robić? Będziemy bić bossa. Więc się musimy na, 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 na bossa uzbroić, ale nie mam pieniędzy. Upgrady mogę jakieś kupić, podobno. O, mogę Voice of the Storm, ale to jest... Czy mogę coś skraftować? Nie. Ani upgradować. Dobra, idziemy się bić, bo tutaj chyba jest po prostu e, bicie się z bossem w Deck of the Ashes. Nic więcej.
We will walk on your dead body.
O super, zarazy będzie mi rzucał. No ale no to w sumie jest to Paranormal Miasma. Jeszcze się to cholerstwo będzie uzdrawiać. A bo to daje po prostu point of range, więc e, nie będziemy e, kasować. Bo mogę zrobić tak i zrobić tak. Burn. Bo na pewno jesteś odporny na... <laughs> Połowa H P! I'm in range! Pamiętajmy, że inflację mu robię, ale to słabo mu odejmuje. Oczywiście będzie mi wciskał choroby. No i oczywiście będzie mnie tutaj truł w kółko, nie? Wywalę mi z tymi akurat kartami. Wiesz, on specjalnie mi wciska te karty. <laughs> Powiem szczerze, łatwy byłeś.
Who do I see? Still alive, and even in one piece. I did not expect to see you here. I was worried. I thought you would disappear in that forbidden forest.
E, z kuźniarzem widzę, że rozmawiamy. Kogo ja tu widzę?
Cały czas e, e, w jednym kawałku. E, nie spodziewałem się ciebie tutaj. E, martwiłem się, że znikłeś gdzieś w zaginionym lesie.
I must admit your sword and armor helped me survive there and escape from the Octavius trap.
E, muszę przyznać, że e, twoja broń i zbroja pomogła mi przetrwać i ucieknąć od e, pułapki Oktawiusa.
How's your faithful pet? He got the worst of it, but he survived and seems to retain his consciousness. Do you understand that this is not a simple forest creature?
Jak twój, twój e, e, zwierzaczek. E, I jakim cudem w ogóle przetrwałeś? I zostałeś, e, ma, masz w ogóle świadomość. A w ogóle jak to ma w ogóle świadomość, można tak powiedzieć. I wiesz o tym, że to nie jest zwykła, prosta, leśna kreatura.
Charon is not a pet. He is a friend.
Charon nie jest moim e, e, zwierzakiem, jest moim przyjacielem.
The collars that I made, I don't know how the Prophet found out about them. My family has been collecting and improving the blacksmith craft for centuries, but I have never heard of such a thing. Be careful. It stinks of forbidden magic.
Ciekawe, jak jest to zrobione. E, e, ten prophet ni, o niczym e, nie wspowiedział. E, jego rodzina zbiera ogólnie i ulepsza od generacji e, tego e, sprzęty. Ale nigdy nie słyszał o takiej kreaturze. Uważaj, śmierdzi zag- zaginioną magią albo zakazaną magią. O.
With these collars, he really felt better. This beast is capable of a lot of things. Now even I cannot imagine the boundaries of his power, just like him.
E, ten, e, chyba ma na myśli ten kolczyk, ten, ten, ten naszyjnik, co tu ma. I czuje się coraz lepiej. E, ta bestia jest e, zdolna do wszystkiego. Nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, e, e, jaka jest jego potęga. Ale w sumie jestem tak jak on.
Hey, Buck, did you notice? You're not like the others. Your place isn't here. People saw dangers and more terrible things in those places where you came from. A harsh, huge mountainous region. Strength and honor are standing guard over world there.
E, Buck. E, właśnie się... E, czy ty zauważyłeś, o? Nie jesteś tak jak inni. To nie jest miejsce, e, które widzi zagrożenie i okrutne rzeczy, z, które, z których pochodzisz. E, e, groźne, wielkie, e, górskie regiony.
Standing ground over here, word her. No.
Mountain region?
Exactly the same one. Our proud people deterred the dark ranks of the cursed kings on this world for many centuries, not expecting praise and honor, but because we keep our vow and our word, surviving in the midst of war, surrounded by blizzards and winds. Oh, there I had a glorious time.
E, Bug mówi, e, e, ten, górskie regiony? Dokładnie te same. E, oczywiście e, ich dumny ród e, często służył e, e, w czarnych regionach przeklętym królom. E, przez wiele, wiele wieków. Nie, nie oczekiwaliśmy ani honoru, ani nagrody. E, zawsze przetrwaliśmy wszystkie najgorsze wojny. Tak samo jak e, e, zagrożenie środowiskowe różnego rodzaju, jak sztormy i tego. I to były wspaniałe czasy oczywiście.
Good. I did not choose my fate. But why did you leave those places?
Good. Dobrze. Ale ja nie wybrałem mojej, mojej, mojego przeznaczenia. Dlatego ty opuściłeś te miejsca. When fire slowly rises.
None of your business. You'll be leaving soon, and I still need to fan the flame.
To nie twój interes. E, I tak będziesz e, opuszczał nas. E, a ja muszę trzymać cały czas ogień.
The path turned out to be difficult, but Caird and Iris kept Charon conscious. It became easier for me at the same time. We have got stronger, faster. But I understand more and more how great the mistake of searching for the Ashbox really was. Every patch of land rots from the curse. It was our fault. We should not have allowed this. And this is what is leading me forward.
E, kolejna ścieżka wydaje się być e, e, groźna. E, Batkerd i Iris trzymie e, e, Charona e, świadomość i wydaje się być coraz łatwiej. Stajemy się silniejsi, szybszy i rozumiem coraz więcej. Jaką wielką, jakim wielkim błędem było poszukiwanie e, e, puszki prochów. E, I jaką to spowodowało klątwę. I to była wszystko moja wina. Nie powinienem temu pozwolić. E, dlatego mnie to w ogóle... E, do przodu mnie to popycha.
One by one on the way we meet creatures that have long lost their minds. I feel that my friend can become the same before the curse of ashes destroys him.
Lady Death must die, and with her my mistake. We need to get there in time, as long as Kieran is still alive.
E, jeden po drugim spotykamy na naszej drodze kreatury, które dawno straciły swoje umysły. I czuję, że mój przyjaciel staje się e, tym samym przez właśnie klątwę prochów, która go zniszczyła. E, Pani Śmierci musi zginąć. Przez jej błąd e, i musimy się do, przez jej błąd. I musimy się dostać e, jak najszybciej tam, dopóki Charon wciąż żyje.
It seems I have found a place where you, the outcasts, would feel right at home. Exile's Haven. These crumbling settlements are where the sick and the enemies of the crown were sent to die. The plague and famine would do the dirty work for the executioners, and now this place is a home of disturbed souls. If anyone feels cold and limpness, know there's a ghost nearby draining your energy. If any of you have been at death's door, then you met the ruler of these lands, the Soul Guide.
To już czytaliśmy.
In the past, a fair spirit and a custodian of souls on their way to the netherworld. He is now maddened by the power of the curse. The guide no longer accompanies the souls to the other side. He is building himself a ghost army instead, and he would be glad to make us his recruits. We're camping here. There's no passage to the Valley of Death without fighting him.
Oczywiście musimy przygotować się do kolejnej bitwy. Na początku uleczę, uleczę sobie wszystkie almety. Almette! Okej. To będzie dobre. Chyba zbieramy dalej. Nie wiem, czy to będzie mi już przydatne. Jestem skopany? Nie. Ale możemy sobie speeda powiększyć. Why not? A ty nie masz nic. Okej. Okej. A, to, to, to zawsze jest dobrze. Dobra. Dungu jest u góry, to musimy przejść albo przez bicie się mocne, a idziemy przez mocne bicie. Not worth the risk. Restoration in the tent uh, hard over two hours.
Bad things come to those who wait.
O, The Shadow! Faktycznie, y, okna tylko widać. Dobra, to musimy rzucić kursa, potem barierę, łupnąć ci i zrobić to. Muszę ci łupnąć, gościu. Dodge. Dobra, to... Yy, to nie potrzebujemy. Aha, bo mi rzucił debuffa. No i dostałeś. Ile mam kart? Mhm. Wiesz co? Można powiedzieć do, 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 dodge this. Moje... Normal. Poczekaj, e, e, pójdziemy sobie tutaj, bo tutaj mamy fajne rzeczy. W ogóle nie było mi to potrzebne. Speed, krytyk, draw random cards, Increase dodge, restore. Weźmy sobie to. Heal random ailment. To, to jest akurat mało potrzebne. Musimy wejść i iść tędy. Nie, nie ma sensu. Okej, tu, tu musimy się bić już, to idziemy się bić.
Turn the other cheek so I can punch it too.
O nie!
A, spalił mi kartę? <laughs> Tak, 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 tak cię biłem po głowie, że aż zdechłeś. Masz już dwadzieścia. I więcej inflamacji. Choć tobie to nie pomoże, tutaj ci gacy wiszą. Okej, to może się przydać. To zawsze bierzemy. Rest point. O. Dostałeś hajsy. Dostałeś hajsy. Return more cards in the battle, okej. O, mamy bossa już zrobiliśmy.
Turn the other cheek so I can punch it too.
Ta walka tutaj jest specyficzna bardzo. sześćdziesiąt... To, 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 to temu tak walnę, że go zabije inflamacja. Hihihi. Only you? Only you?
Oczywiście, że Almeta musiał mi dać. Almettę. Jego. To jest dobre. Dobra, muszę... Ale chciałbym... A gdzie jest obóz? Co tu się odstanęło, panie? Jak mam się zregenerować, jak mi obóz zniknął? Chyba się coś zabagowało. Mhm. Normalnie tu powinien być obóz, a... Dobra. To będziemy kończyć, bo ja nie mam jak zwrócić sobie kart. Chyba że tu jest coś, tutaj mamy. Rest point in the tent reduced by four for two battles. Więc... E, dlatego było dziwne, nie? Że tu było nagle to. Więc mamy pierwszego buga w grze, który nie umożliwi mi granie, ponieważ nie mam jak wrócić do... Bo widzisz, teleporter mnie zaprowadził, ale... Legenda jest... No to muszę skończyć kompanię. Przez buga. To jest najgorsze, jak coś takiego się trafi. Pierwszy raz mi się coś takiego trafiło. Więc e, na tym na razie przestaniemy odcineczek. E, nawet jak wyszłem i weszłem, to i tak nic nie dało. Więc będziemy po prostu dalej go kontynuować, tylko po prostu zakończę sobie to w wolnym czasie. Więc dziękuję za oglądanie, zobaczymy się oczywiście w następnym odcineczku. Super, zostawcie, jak wam się to podobało. Cześć, pa, do następnego. Bugi to jest zło. Pa, cześć, pa.